Cześć kochani, jesteśmy na stoisku browaru Beer Bros z Żyrardowa. Gości nas Szymon.
Miło mi.
Ugościł nas, ugościł nas swoim najnowszym piwem.
Najnowszym. Dzisiaj premiera specjalnie na targi, żeśmy to piwo zrobili. Także jest to y, dzisiaj pierwszy raz, tak, od pół godziny można, można go pić.
Ogólnie pierwszy raz można tego piwa się napić.
No i przyznać trzeba, że jest naprawdę zajebiste.
Jeszcze nie piłem, ale wszyscy pili e, słynnego Ice Tea Ale'a, tak? Ile warek puściliście Ice Tea Ale'a?
O, ze sześć.
Ze sześć, nie? Myśmy pili na pewno ze trzy, wszystkie były zajebiste, piwo bardzo oryginalne, a to myślę jest jeszcze bardziej oryginalne, nie?
No wiesz, nikt chyba jeszcze nie połączył bergamotki ze stoutem i, i cytrusami. Znaczy pewnie gdzieś tam ktoś tam, ale ja oczywiście się nie interesuję tym, więc z, z, zrobiliśmy.
Nie interesujesz się piwem.
Nie interesuje mnie to, co inni robią, więc robimy to po, po swojemu i e, wiedzieliśmy, że chcemy zrobić ciemne piwo i e, pomysł padł na, na właśnie na połączenie Ice Tea Ale'a z, ze stoutem.
My też nie.
No, zajebiście, nie?
Nie, generalnie jest świetnie na samym początku właśnie, no ma się wrażenie, że się pije w ogóle jasne piwo przez tą bergamotkę.
Super. Naprawdę.
To jest faktycznie coś, jakiś ale zwykły z, z herbatą. A później nas atakuje czekolada i już wtedy nie ma.
A później otwieramy oczy, nie? O!
Nawet nie, ale...
No tak, wiesz, część osób y, kojarzy to z y, takimi ciastkami y, albo z delicjami y, poprzez tą pomarańczę, że połączenie właśnie pomarańczy z kawą, z czekoladą.
Ty masz rację, ty masz rację, no.
No tak, tak.
Takie wiesz, pierwsze skojarzenie.
Masz rację, delicje pomarańczowe. A słuchaj, Szymon, powiedz nam jeszcze, co, co z Dżentelmenelem, z tą warką? Wiecie, co żeście tam wrzucili, czy nie wiecie?
Słuchaj, nie no, wiemy oczywiście, wiemy oczywiście, że za każdym razem ta warka jest inna, bo po prostu fizycznie się nie da. To, co jest teraz, to, to tak naprawdę to jest blend dwóch warek, bo pierwsza, znaczy tam ta, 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 która była uważana jako pierwsza, zbyt mocno odfermentowała. Też nie wiadomo dlaczego czasami się drożdże inaczej zachowują. Minimalnie temperatura jakaś na, na, na początku, na burzliwe jest inna, czy, czy coś i mimo, że się staramy trzymać to samo. I e, odfermentowała bardzo mocno, była strasznie wytrawna. Mi się to nie podobało. Uważyliśmy drugą warkę, bardziej na słodko i je zmieszaliśmy. Także to jest blendzik, wiesz, dwóch warek.
Aha. Nie próbujemy, bo Dżentelmenel dwa razy w życiu go odpiłem i dwa razy w życiu mnie osobiście pozamiatał.
No, to dobrze.
Ale więc nie o tej porze, nie o tej porze na koniec przyjdziemy, nie?
To na sam koniec przyjdziemy.
To yy, no koniecznie musicie spróbować Panzerlagera, piwa, które was przeczołga.
Eee, próbowałem tego piwa, stało gdzieś tam w Lublinie na, na kranie.
No to jest, to, to jest, wiesz, to jest gigant, yy, wypijasz cztery i tak jakbyś...
No i, i przeczołguję, przeczołguję. Macie go dzisiaj ze sobą?
Nie, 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 jest już w tanku, będzie za jakieś dwa trzy miesiące.
Czyli to druga warka teraz.
Druga warka, ale...
To akurat na wiosnę się zbesztać na polu.
Na polu, tak jest.
No, ale będzie też troszkę inna, bo głównym zarzutem było to, że jest za, za słodka, za, za ulepkowata, także będzie, będzie bardziej wytrawna, mniej karmelowa.
Mhm, ulepkowata była.
Taka bardziej, mam nadzieję.
I będzie czesała.
I też mamy niespodziankę, jeśli o to chodzi, bo będziemy wrzucać ją do, do beczek po whisky. Będzie pierwszy lager w beczkach.
No. Pierwszy lager chyba w beczkach, tak.
No.
Zgadza się. No ale tam to piwo to było bardzo mocne, nie? Więc ono tam ma co poleżeć.
dziesięć i pół procent mniej więcej.
Mm.
dwadzieścia trzy B L G.
Słuchajcie, kochani, do poniedziałku, do niedzieli, przepraszam. No może Szymon do poniedziałku, nie?
Ja do poniedziałku zostaję.
<laughs> Tak? No, widzicie, do poniedziałku możecie zastać Szymona razem z browarem Beer Bros i wieloma innymi browarami oczywiście na lubelskich targach piw rzemieślniczych.
Zapraszamy.
Szukajcie piw Szymona i ekipy browaru Beer Bros. Naprawdę fajni ludzie, warzą ciekawe piwa, takie trochę popierdol... po, no, szalone, szalone piwa.
Po, po, powiem, powieprzone.
Szukajcie tego piwa na pewno.
Ice Tea Ale, jeszcze raz przypomnimy, w
Ice tea Stout.
I C już tak.
wersji stout, Ice tea Stout, przepraszam. Wersja ciemna, a jak zamkniecie oczy, to jest jasne piwo. Super, super.
Mimo że jest to piętnasteczka, czyli no tak wiesz.
Ale nie czuć, znaczy generalnie ciała ma dużo, jest, jest bardzo fajne.
Nie. Super.
Na zdrowie. Okej.